No, se, no wziąłem, yy, jestem w tym lobby, zobacz ustawienia i masz tam tryb gry, G S it i masz języki, kurwa.
Gdzie ty to widzisz?
I masz Cestina oraz dziesięć więcej.
Ja polski ustawiałem i nie pierdol, ty masz pewnie coś tam pochachmęcone.
Tak, tak.
Człowieku, normalnie polski język jest... No i...
Pick your username. Sy, k, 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 sy.
Ej, Magical Black, to ty?
Co? Ja mam S K K S, ty kurwy, no.
Magical Black. No to nie on.
Nie, no tak nie będzie.
No graj, kurwa, tym magicznym czarnym.
A ja myślałem, że to jakiś...
Ty kto na głośnikach napierdala w to?
No nieważne. Tam kurwa jakiś śmieć siedzi.
Przecież dobrze napisałem wcześniej, no kurwa!
Co to jest zamknij? Człowieku, normalnie zamknij mordę miałem napisane.
A, proste miałem.
Nie no, zamknij, ale...
No.
To się ogólnie fajczy.
Co kurwa? Piec kraftowy.
No to napisałem tak, kurwa, o chuj tu chodzi?
Poprawna odpowiedź. Czemu mi dalej przychodzą powiadomienia, że mnie zapraszasz? No kurwa. Po trzy cały czas mi kurwa przychodzą.
I fajne.
Dobra, przecież to jest popierdolone jakieś te hasła sobie.
Dobra, patu, nie? Tu jest typo. Nie umiem rysować, nie? Tu jest typo.
Ej, mówię.
Inaczej, kurwa. <laughs> Są dwie wieże. <laughs> Ci są...
O kurwa, to jest sens Teletubbies, jak miał ten fioletowy śmieć?
No różowa miała przecież być, kurwa. Daltonistą jeszcze nie jestem.
Mogłeś narysować to.
Kurwa, jakie zamknij? Sam się kurwa zamknij.
Pierdolone, a klon. Oj!
Kurwa, dla screenshota aż zrobiłem. Jebać cię. Pasowało mi tu.
No dajcie mi hak dorysować, no.
Ale nie musiałeś tego w
D V D, kurwa,
No, dobra, naj...
pojeździe rysować.
pojazd, rower.
Nie no, napisałem sześć razy skarpetka, o co tu chodzi?
Pułapka na terrorystów przeczytałem, kurwa, to na turystów. Ja to jestem jakiś terrorysta, kurwa.
Z głowy.
Młody wykuglował szybko, kurwa, co to jest za przy...
Tak, wygooglowałem jeszcze tego. Nie masz woda, nie masz dowoda, śmieci jebany. Dobra.
Daj coś pierdolone.
Polityka.
O kurwa.
Polityka.
Są żołnierze. I kurwa, no są żołnierze, nie?
No bo chuj, oj nie tak. A ja pamiętam, jak byłem mały, leci...
Wybiera słowo.
lata jakaś osa, pszczoła, chuj wie, to ją w rękę złapałem ją jeba.
To ma trzy nogi, kurwa, ten po lewo? Skakankę z hula hop, kurwa, pomylić.
Na policję, gwiżdżę jak świstak.
Weź to już zamknij pizdę.
Jak to jest kurwa kazali być jebanym przez cztery osoby na jednym kanale?
Trudno się mówi, ale trzeba się jakoś bronić, kurwa.
Ten, oktagon.
Ale czy co ty chcesz się bronić, jak to ty atakujesz wszystkich?
Co ty pierdolisz?
No do Majora cię zaprosili.
No, to ich wszystkich tam rozpierdolę.
Ty to byś w ogóle, człowieku, tylko amunicję przynosił.
O, ogólnie to się z taką widziałem wczoraj i nie jest, nie odjebało mu od koksu. Po prostu trochę się zmienił.
A co go zmieniło?
Ty, weź to siepa jeszcze raz pójdź, bo to coś nie wyszukuje.
A ty się pa kurwa głuchy jesteś?
Coś ten, nie?
Ale ty, śmieciu jebany.
Pustak mu spadł na głowę.
A ty tam się na trzeciego nie wpierdalaj. A po drugie, młody mi na łeb nie spadł.
Pa, i siepa nie przyjmie.
Ty kurwa, przyjąłem jako pierwszy.
Ale co z kurwą od razu, co z kurwą.
No to sorry, kurwa, ty nie jesteś kurwą.
Siepa przyjmuje? No way. Pustak na głowę.
Ty nawet nie wiesz co gadasz, ćpunie.
Ej.
Odjebało ci od tych frytek.
Może mu olej do głowy w końcu wlali, kurwa.
<laughs> Teraz zobaczycie, wyjebcie się. Albo dobra, nie.
<laughs>
Jesteście już w sajdzie?
Płytkę będę strzelał.
Ta. Leża, jak pies.
Pa, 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 patrz, pa.
Dwóch side.
Kurwa, za tobą, Kazari.
Gdzie za mną? No nie ma
Ja puszczam
Plant jest.
kurwa tu nikogo.
wszystko.
Przerwę.
Ja miałem pada podłączonego i mi do góry spierdalał celownik. Ale ja mam czułość.
Full pizda, wiesz co to?
Aha, bo ja chciałem iść się na kucaku.
Dobra, jazda.
Ty jesteś w ogóle kucak. Pod rampą coś.
Dżungla. O kurwa, <laughs> przepraszam.
Ej, no kurwa, co ty robisz?
<laughs>
O kurwa.
Ej, co wy robicie?
Ej, no tak mi się nadział, tak mi się nadział.
Jebać.
Na kołach. O kurwa, dużo ich.
Ej.
Płaszczania jest ta gra.
Nie gram w tą grę.
No kurwa, co jest?
Nice.
Ole mu wyjebałem.
Nie dawaj mi tej A W P, nie gram w tą grę. Jest kuchnia, kuchnia, kaka.
Ej, no co się odjebało z tą myszką? Ej, zegarek mi się rozpierdolił.
Dobra, za minutę dajemy przerwę.
Zajebałem w zegarek i się rozpierdolił. Ja pierdolę.
Debil.
Sam się pizdę, kurwa.
O tam kurwa poszły. Ciężkie słowa, że aż zakropkowane mam.
Ej, no rozjebałem zegarek. Nie działa.
Ty no wy jesteście A D H D, A D H D mają.
I uważajcie od respa, bo raszowali plant.
Ej, no myszka mi kurwa nie działa.
E, plecy, plecy, plecy.
Jebać ci się, paśmieciu jebany.
Plecy, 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 plecy.
Zamknij pizdę, szefie.
Obyś kurwo jebana tam w tej Holandii robiła robotę trzy kurwa miesiące.
Popłacz się, popłacz się.
No kurwa, wyciszyć ten telefon kiedyś? Ile to można napierdalać?
Kałacha wiesz.
No i przejebaliśmy teraz, odjebałeś. Taką kurwę dostałeś ogólnie.
Jest, kurwa, na koszu.
Nie?
Kazali, co strzelił.
Zajebałem komuś przez banie kurwa, znaczy przez ten smoka.
Ta, ta, ta.
Kurwa mać, trzęsą mi tak ekranem przez tą bombę.
<laughs>